Hejka, witam Was to niedzielne południe w kuchni w piżamie. Tak, chodzę cały czas w piżamie. Już dużo rzeczy ogarnęłam, ale uznałam, że jeszcze w piżamie pochodzę. I właśnie piekę ciastka dla mojej mamy, bo wczoraj właśnie zrobiłam dla Wiktora takie przeprosinowe ciastka trochę. I mojej mamie dałam jedno do spróbowania i mega, mega zasmakowało i chciała Wiktorowi wziąć całą resztę. Ale obiecałam jej po prostu, że na kolejny dzień jej upiekę całą blachę, tylko dla niej, także właśnie wzięłam się za te ciastka. I jak upiekę, to jadę na rower. Wiem, że po lesie jeszcze dzisiaj jeździć nie można, także dzisiaj jeszcze na takiej jednej bocznej uliczce będę jeździć. Odnośnie właśnie tego wszystkiego, tej całej, tych nowych zarządzeń wypowiem się troszeczkę później. A teraz piekę, bo no niedługo muszę wychodzić, a chcę się wyrobić. Tam już mam blachę przygotowaną, w misce składniki. I tu mam posiekaną czekoladę. Są to naprawdę takie bardzo, bardzo proste ciastka, po prostu kruche ciastka, maślane jakby z czekoladą. Bardzo prosty przepis, mega szybki. O, i tak wyglądają ciacha przed włożeniem do piekarnika. Trzeba pamiętać, żeby dość mocno spłaszczyć, bo dość mocno wyrastają, bo wczoraj aż tak mocno nie spłaszczyłam i <laughs> były dość duże.
Nie zauważyłem.
No, a to trudno.
Generalnie Wam powiem, że kupiłam piłkarzyki sobie na imieniny
Czekaj, czekaj, bo ja zjem to.
Jest! 2-1!
No ale no to
kilka dni temu.
Aha, to czekaj, to moje, to tu.
Jeszcze nie zdążyłam
No
No nie tak
zagrać.
bardzo.
szybko, powoli.
No co ty? Gra się, nie? No poczekaj!
<laughs> Rodzice właśnie mi je zabrali. I jak słychać w tle, grają.
Łe, kurczę. No ej, no ale ty to tak...
W tle tam grają, a tak prezentują się. Ciacha gotowe. Super wyrastają. Widzieliście, jakie płaskie były. No, podkradłam tam z kuchni, tam hałas jest, więc nawet nagrywać nie mogę. I wam zaraz ugryzę, Jezu, jakie to gorące, parzy mnie to. I wam pokażę, jak wygląda środek. Są naprawdę no 5 minut roboty, składniki każdy ma w domu, a są pyszne. Jezu, gorące. Gorące. Pyszne, kruche ciacha. Tak oto chyba mnie nie słychać. Dobra. Mówię, tak oto prezentuje się dzisiaj na rowerze. Mojej super maseczce. No i tutaj generalnie mam las. Ale że do jutra jest zakaz wjazdu, to jako posłuszny obywatel nie wjeżdżam. <laughs> I jeżdżę sobie tutaj na takiej uliczce pobocznej przy lasku właśnie i jeżdżę tak w kółko. No, żeby jednak nie wjeżdżać. Wiem, że tam ludzi pewnie by nie było i byłoby spoko, ale skoro taki zakaz jest, to trzeba się stosować. No, a najważniejsze, że mogę sobie chociaż trochę pojeździć, trochę się poruszać. No, także chociaż tak sobie trzeba radzić.
My właśnie przyjechaliśmy też do... O Jezu, co mnie będziecie słyszeć. Przyjechaliśmy też do drugiego domu. No, tutaj ogarnąć, zobaczyć, czy wszystko jest okej. No. Ja myślę, że jeszcze 40 minut sobie tak pojeżdżę. Mam póki co zrobione 25 km. No to nawet może nie 40, bardziej 30, bo już trochę zmęczona jestem. Ale szczęśliwa, bo przynajmniej na słoneczku trochę pojeździłam, ale powiem Wam, że zimno mi. Mam tak zimne ręce, bo wieje mocno. No, ale poza tym to spoko. Przynajmniej trochę na dworze pobyłam. Ja właśnie wróciłam do domku i <laughs> nie mam w lodówce totalnie nic. Naprawdę żadnych warzyw, żadnych prawie owoców. Zostało mi kiwi i brzoskwinia. To jest wszystko. Gdzie ja naprawdę zawsze muszę mieć tego pełno. Jak teraz nie mam nic, bo wszystkie resztki wyjadłam i zostały mi jakieś mrożonki. No i to też niewiele, <laughs> ale byłam głodna, no bo trzeba jakiś obiad zrobić i słuchajcie, taka była improwizacja. Zrobiłam sobie penę z brykietem, w sensie ze szpinakiem, z jogurtem naturalnym, jakaś końcówka kukurydzy i posypałam serem fetą. Także całkiem spoko w sumie, całkiem spoko naprawdę połączenie i dam znać Wam, czy było to zjadliwe. Może będzie to dla kogoś inspiracja. A, i pełno czosnku oczywiście dałam. Generalnie chciałam Wam powiedzieć, że zmuliło mnie strasznie. Tak usiadłam po tym rowerze, po tych 30 tam kilometrach i ja już po prostu jak jechałam do domu w samochodzie, to już czułam się taka, żebym położyła się i poszła spać. Co do tego obiadu chciałam Wam powiedzieć, że tam się rukola trochę, było trochę rukoli, bo miałam resztkę rukoli świeżej, więc tam dorzuciłam. I naprawdę był bardzo dobry, bardzo smaczny, szybki, także polecam, naprawdę. Szpinak, brykiet, czosnek, jogurt naturalny, ser feta, bardzo fajne połączenie, opcjonalnie właśnie jeszcze kukurydza, bądź ta rukola, bądź to i to troszeczkę jak macie akurat i naprawdę bardzo fajnie smakuje. Teraz na stories dodawałam Wam przepis ciastek, bo pytaliście, przepis na fit Nutellę, bo jakiś czas temu dodawałam, która wyszła naprawdę przepyszna, zdrowa, także, ale no mocno tłusta wiadomo, no bo orzechy, awokado, no to trochę tego tłuszczu tam jest, ale przynajmniej nie jest tak napakowana cukrem jak zwykła, klasyczna Nutella. A niestety wiadomo, że wszystko co z orzechami to ma mnóstwo tłuszczu. No, także uznałam właśnie, że Wam dodam na stories, zapiszę może w relacjach wyróżnionych, żeby było można do tego wrócić, jakby ktoś miał apetyt. Ja specjalnie też kupiłam gofrownicę, właśnie zamówiłam dzisiaj jeszcze kolejne wkładki, bo tam jest 16 bodajże wymiennych wkładów do tego tostera. Ja mam póki co właśnie tosty klasyczne, te trójkąty i gofry, jeszcze nie używałam, ale gofry mega chcę zrobić, które właśnie jadę na zakupy. Oczywiście mąki nie dostanę, znając życie, bo słuchajcie, od Odkąd zaczęła się kwarantanna, to od jakiegoś miesiąca, ponad, znaczy kwarantanna już jest dłużej, ale no od jakiegoś miesiąca szukam w sklepie mąki orkiszowej i nigdzie nie mogę znaleźć. Tak jak kiedyś szłam do pierwszego lepszego sklepu, no może nie pierwszego lepszego, ale w Carrefourze to było zawsze. Często nawet w Lidlach widziałam, albo nawet w Biedronce gdzieś mi się przewinęło, a teraz nigdzie tego nie ma. Także jutro jadę na zakupy, bo serio nie mam już nic w lodówce. Chciałam właśnie poćwiczyć jeszcze sobie, ale no nie mam siły, więc jedyne co to pójdę się porozciągać, bo ostatnio zaczęłam się rozciągać do szpagatu. Nie wiem, zobaczymy jak mi to wyjdzie, ale chciałabym zrobić szpagat. Zaczęłam się rozciągać, no i zobaczymy. W piątek to było? Nie, w czwartek chyba. W czwartek minister ogłaszał te nowe zasady wszystkie i poluzowanie obostrzeń. Wszyscy się spodziewali, że pierwsze poluzowania to będą lasy, parki. Powiem Wam, że jakby mi ktoś 2 miesiące temu powiedział, że ja się będę cieszyć, że mi otworzą park pod domem, to bym nie uwierzyła. To było dla nas, dla mnie, dla nas wszystkich tak oczywiste, że ja wychodzę z domu, przechodzę przez park, idę do sklepu, czy no idę się przejść, idę do parku. I jak ja teraz szłam do sklepu i musiałam obkrążać, to dla mnie było tak nienaturalne. To w sensie, wiecie, no ja nie miałam problemu, bo ja tak chodzę na spacery do sklepu i zawsze wybierałam sobie ten sklep gdzieś w cholerę daleko, żeby zrobić jak najdłuższy spacer. Ale oczywiście zawsze tam wszystkie środki ostrożności miałam. Bardzo mnie natomiast wkurzali ludzie w sklepach. Cieszyłam się ogromnie, jak wprowadzili te ograniczenia w sklepach. Martwi mnie fakt, że teraz w sklepach znowu będzie więcej osób, że będą więcej osób wpuszczać. Bo nawet w momencie, gdy były te ograniczenia, 2 razy opieprzyłam faceta. Raz to było tak, że sięgałam jakiś ser czy jogurt z lodówki i facet nie mógł poczekać obok mnie spokojnie, żeby wziąć ten ser czy coś z tej lodówki, z której ja biorę, tylko musiał na siłę obok mnie, nie miał maseczki, bo jeszcze nie było obowiązku noszenia maseczek. I tą głową obok mojej głowy centralnie, totalnie obcy facet, tą łapą też jakoś tam od razu koło mnie, że no właściwie się dotykaliśmy. I tak na niego spojrzałam, no i powiedziałam, że no to halo, nie są 2 metry od siebie. I no wiecie, ja nie jestem jakąś tam super dużą panikarą, ale skoro państwo wprowadza te ograniczenia, skoro my wszyscy się do tego stosujemy, staramy się stosować, to nie róbmy takich akcji. No, dobra, ja idę się rozciągać, myślę, że tego vloga będę już kończyć. Pokażę Wam jeszcze tylko ten toster, który zamówiłam, bo naprawdę jest fajny i cieszę się, że tego grilla jeszcze zamówiłam. Przyda się.
Właśnie te trzy wkładki głównie chciałam do gofrów, to przede wszystkim tosty klasycznie musi też być i przede wszystkim grill, znaczy nie przede wszystkim, bo pierwsze były gofry, drugi był grill, dla mnie najważniejsze, no i trzecie tam klasyczne tosty. Tam jest mnóstwo tych wkładek, bo są jeszcze do jakichś ciastek, do donatów, do pancake'ów, do wszystkiego, ale no już bez przesady, myślę, że bez tego uda mi się obyć. Pomimo tego, że ja jeździłam tam po jakimś osiedlu i po tej ulicy, co Wam pokazywałam, a nie wjeżdżałam do lasu, to bardzo, a to bardzo dużo ludzi wchodziło do lasu i rodzinami, grupami, znaczy grupami, no nie było to więcej niż 3 osoby, więc no może nie grupy, ale no wchodzili do tego lasu i jakoś nie mieli z tym problemów, także. Ale ja jednak wolałam odpuścić. Także zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam bardzo dużo dodaję z jedzeniem i właśnie cały czas się zastanawiam, czy stworzyć osobnego Instagrama, czy wyróżnione relacje, ale coraz bardziej kuszę się, żeby stworzyć osobny profil, gdzie będę dodawać przepisy, bo naprawdę lubię to, a jednak nie wiem, czy na ten swój główny profil warto dodawać. Tego tyle. Pa! Tak wygląda moja gofrownico toster grill. <laughs> Tak się otwiera. O, tak. No. To jest jakie są włożone? A, do tostera. Znaczy do tostów. Spoko, fajne. Jak przetestuję, dam Wam znać. Pewnie w jakimś food booku użyję, bo będę na pewno chciała gofry zrobić, także będziecie mogli zobaczyć na jakimś filmiku.